Ok, teraz przedstawię Wam taką talię. E, <clears throat> nazywa się Control Murloc, Murloc Shaman, Shaman, Shaman. Dziewczyna szamana? Nie. Murloczki. No jest to talia taka mm, skonstruowana, część, nie, nie ze wszystkich murloków, bo była taka talia, ale tam część murloczków e, jest, część. O, z księciuniem tutaj. Ostatnio e,
Nie kwestionuj mojej mocy.
dałem taką talię wam, tak, z księciunia czarnoksiężnika. Więc teraz taką talią zobaczmy, co tutaj na, na księciunia znaleźć. Ha, na księciunia. Czarnoksiężnik, no oczywiście, że czarnoksiężnik. <laughs> Dziadek mówi księciunia, no. Co taką talią tutaj, co taką talią na niego znaleźć? Na pewno, na pewno te drogie karty. No dobra, tą zostawię, tego Guga. <laughs> Pożeracza. Zobaczymy, może pożrę kogoś. <laughs> Może pożrę. Okej, no mamy coś za, za dwa, coś za trzy.
Widzę, że sprowadzasz gości.
No oczywiście tutaj zaczynamy z czterdziestoma też. Mamy tego książę Rentala. Okej, no trafiły nam się takie dwa garkotłuki. Dwa garkotłuki. No zobaczymy, zobaczymy. No dobra, jedną z nich zagrajmy. No. Jakiś mroźny powiew mamy, w razie czego możemy zamrozić kogoś. <laughs> Kogoś zamrozić.
Pardonsik, tuż się skończył.
Ale kogo? Ale kogo? To już tu jedzie, jedzie. No dobra, co tutaj? No dobra, może to nie. Może księć, tego książę Renta.
Najwyższy czas udetronizować naszego dawnego.
<laughs> Księciunia. Dobra, zgramy z księciuniem, to księciunia wystawimy. Książę. Książę Rental. <laughs> Ła, tutaj chochlików jedzie. Tu oczywiście dwa punkciki sobie zadaje. Dwa musi zadać. Musi, musi. Co teraz tutaj? Co teraz?
Wow, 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 wow.
Mróz kąsa mocniej.
No dobierzmy jakiś mroźny powiew, nie wiem. Może to zagrajmy.
To koniec jego rządów!
Dobra, jedźmy na jednego z chochlików może. Ten jak jedzie, to sobie zada, no to... A i tak byśmy go nie załatwili. Nie załatwilibyśmy go od razu, to... To czekamy, czekamy. No oczywiście, musimy czekać. Tu jak widzicie, ten ser Donatrius dostaje, dostaje, ale tu pięknie zagrał. Wow, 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 wow. Nie pozbieramy się, nie pozbieramy się. <laughs> Idziemy mrozić coś, czy nie? Co? <laughs> Idziemy coś mrozić? Ale kogo? <laughs> Ale kogo tu mrozić? Jaj, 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 jaj. Spróbujmy tutaj poszukać czegoś. Rolniki mamy, rolniki, ale jeszcze nie teraz. <laughs> Nie teraz.
To koniec jego rządów!
No dobra, jedźmy tu na jednego, na jednego. <laughs> Tego zostawmy, no. Zaatakuje, no to sobie zada. <laughs> To sobie zada.
Czemu mnie wzywasz?
Jaj, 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 jaj. Niebezpiecznie, jak tu rzucił, to ładował go. Wow, wow, wow. A tu nie mamy czym mrozić. <laughs> Jaj, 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 jaj. Co teraz? Co teraz tutaj? Musimy mrozić, no.
Gotowe.
Pomrozimy troszkę. Troszeczkę, tak troszeczkę. Wow, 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 wow. Dobiera, dobiera karcioszki. A, to się nie pozbieramy.
Się za to biorę.
Dwa punkty sobie musi zadać. Ale tu wyciszył, wyciszył. Oj, oj, oj.
Ale jedzie, jedzie niesamowicie. To co teraz? Co teraz tutaj? Nie wiem, no spróbujmy pożreć może, nie wiem. Pożremy? Czy, czy co robić? Co tu robić? Panowie <laughs> i panie. Teraz będziemy mieli osiem, osiem kryształów many. Troszkę mało. O, te, po, pożar tutaj, jak nie wiem. Pożar! <laughs> Weź tu graj, no weź tu graj. Rolniki jakieś? To. No dobra, najpierw zrywa damy. Najpierw zrywa, no bo co? Jaj, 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 jaj. Okrzyk bojowy, okrzyk bojowy.
Tak sobie myślę.
Niedobcie, niedobcie. Jak tu tego załatwić, żeby tamci wrócili? Ta! To ma prowokację. No nie, no musimy się spieszyć. Musimy się spieszyć. Niesamowite, niesamowite. Ta! Świetnie tutaj. Wykończy, normalnie wykończy. Ta, starczy mu. Ha, starczyło. No świetnie, świetnie. No ale ta, taką, taka talia jest dobra, do, e, księciunio, tak? Księciunio dobry jest. Dobry, <laughs> to nie udało się tym razem. Spróbujemy jeszcze raz, co? Czy nie? Tch.